No to co? Kolejna kawa i kolejny temat do naszego twórczego pisarskiego ogródka. Dzisiaj będzie o tym, czy książka e-book, czy to może być dochód pasywny. I jeśli Ci się śpieszy, to od razu Ci powiem, że nie. I już możesz skończyć, wyłączyć, ale pozwól, że teraz powiem trochę więcej o tym, zanim jednak pozwól, że przedstawię się, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i jeszcze się nie znamy, to jestem pisarką, self-publisherką, która wydała 18 książek w papierze, 32 tytuły w sumie swoje, już kilkanaście pisarzy, z którymi działam, zarówno książki papierowe, jak i e-booki. Kolejne tworzą się, powstają, albo wiszą, albo są już w machinie wydawniczej i za niedługo pojawią się na rynku. Zobacz na moim Instagramie, bo tam też pokazuję osiągnięcia kursantów, klubowiczów i to, że na przykład znaleźli się już w topkach Empiku ze swoimi pierwszymi tytułami, które wydają. Tu nad moją głową, jeśli to oglądasz, a nie słuchasz podcastu, jeśli słuchasz podcastu, to wskocz na Instagram, tam zobaczysz te właśnie książki, które mam nad głową. To część to są moje książki, większość to są moje książki, część to są książki kursantów i klubowiczów, a to tutaj to nagroda Empiku za jedną z książek, którą otrzymałam w 2022 roku i tu postawię kropkę. To jestem ja. Od półtora roku wspieram twórców w wydawaniu książek, e-booków i w układaniu promocji, marketingu, który jest niezbędny i o którym też dzisiaj całkiem sporo będzie, i konstruowaniu siatki produktowej.
Przejdźmy więc do tego osławionego dochodu pasywnego i bez konia Twoja książka, Twój e-book nie pojedzie, tylko będzie stał w miejscu. Co jest tym koniem? Koniem jest aktywna promocja. I wiesz, gdyby Harry Potter nie miał tak mocnego marketingu i tak ogromnej promocji, to nie podbiłby świata. Więc od razu też się przygotuj na to, że nie jest prawdą to, co no niestety wielu albo guru, albo pseudoguru mówi w internecie, że napisz, wydaj i czekaj, aż na twoje konto będą spływały pieniądze. No wyobraź sobie inaczej, wejdź na Empik i zobacz, ile tam w top 100 jest książek. Zobacz, ile nowości się pojawia, a jak chcesz, to ja Ci to streszczę. Codziennie pojawia się na polskim rynku, myślę, że od kilkudziesięciu, w zależności oczywiście od pory roku, od miesiąca, od sezonu, do kilkuset nowych tytułów na rynku. Co najmniej, naprawdę. To też ma związek z sposobem na marketing wydawnictw i z tym, że rynek jest po prostu otwarty i że rynek self-publisherów wciąż rośnie, bo self-publisherzy po prostu widzą, jakie bonusy z tego płyną, jakie możliwości nam to daje. Więc od razu podejdź do tego w ten sposób, że bez promocji lepiej w ogóle nie wchodzić na ten rynek. Być może Cię to zniechęci, ale od razu powiem, ja tutaj służę pomocą i jestem od tego, żeby Cię w tym wesprzeć, bo jak to mówią, cała wiedza jest już w internetach. Jeśli jest problem z jej znalezieniem, no to teraz już nawet ten problem odszedł, bo wystarczy zapytać czat GPT, zadać mu odpowiednio pytanie albo uszczegóławiać, aż dojdzie się do odpowiedzi. Tyle, że najważniejsze w tej chwili jest zaimplementowanie tej wiedzy i to też, co w tej chwili mówię, też łączy się całościowo z marketingiem, bo jest to jeden z naszych w tej chwili najlepszych sposobów na wsparcie dotarcia naszej książki branżowej, wiedzowej, która ma pomóc rozwiązać problem naszemu czytelnikowi, czytaj klientowi, czytaj osobie, która szuka rozwiązania problemu. Czyli my, jednostka ludzka, ruchome białko, które wspiera w zaimplementowaniu i ja też wspieram w zaimplementowaniu wiedzy. Przekazuję ją całą, również tutaj, również w kursach i w klubie, ale w klubie i w mastermindach pomagam dopasować. Pokazuję, co należy zaimplementować i wdrożyć w tym momencie, w którym jesteś, w danej chwili w Twoim rozwoju. I to jest też klucz do powodzenia Twojej książki e-booka. Będziemy to też rozwijać w osobnych odcinkach. Może dzisiaj uda mi się w kilkunastu minutach zmieścić, żeby to było espresso, a nie latte macchiato, nie, latte, czy tam flat white pisarski. Więc podsumowując już tą pierwszą część. Bez promocji Twoja książka nie pojedzie. Jeśli masz już odbiorców, dużą grupę odbiorców, będzie Ci o wiele łatwiej, ale i tak bez marketingu będzie z tego dupa. O marketingu nakręcę osobne odcinki, bo będę różne podejścia Ci pokazywała, aczkolwiek jak oglądasz te odcinki i już odsłuchałeś bądź obejrzałaś poprzednie, to widzisz, że ten marketing jest trzonem w każdym z nich. Przewija się i pokazuje go pod różnymi kątami i w różnych momentach tworzenia naszej książki e-booka, bo tak naprawdę marketing powinien się zacząć jeszcze przed napisaniem pierwszego słowa Twojej książki, Twojego e-booka, kursu książki, workbooka, wideobooka. No dobrze, jesteś ekspertem, chcesz wydać coś swojego, to czym w takim razie jest książka bądź e-book, skoro nie jest dochodem pasywnym? Powiem najprościej, to narzędzie. Narzędzie, które stać się może sercem Twojego lejka sprzedażowego, koła zamachowego Twojej sprzedaży. Co mam na myśli? Mówiłam już w innych filmach, że nie wierzę we freebie bezpłatne i mówię to na podstawie chyba wieloletnich testów, czyli dając za darmo zdobywałam kontakty do ludzi, którzy, jak się okazało, inaczej to działa przy powieściach, przy promowaniu siebie jako powieściopisarza i swojej twórczości, a inaczej przy branżówkach, przy e-bookach, książkach branżowych. Tutaj jest już nawet termin, który powołano, który wymyślono dla osób, które zbierają bezpłatny freebie, czyli freebhunterzy, chyba tak, jakoś tak. Czyli osoby, które zbierają freebie i nawet ich nie otwierają. Ja już nawet nie zaglądam do statystyk, jaka jest otwieralność. Śledziłam to przez dłuższy czas, jaka jest otwieralność bezpłatnych materiałów, za które odbiorca nie zapłacił. Bo kiedy odbiorca zapłaci choćby te symboliczne 5 zł, ma już powód, żeby otworzyć takie freebie. Takiego bezpłatnego e-booka bądź bezpłatny kurs. Oczywiście, że znajdą się osoby, których bardzo pali potrzeba i którzy otworzą Twoje bezpłatne materiały, ale zazwyczaj są to osoby, tu już zależy, na jakim poziomie rozwoju potrzebujesz odbiorcę. U mnie odbiorcy, którzy otrzymują bezpłatne materiały i bazują tylko na bezpłatnych materiałach, zazwyczaj nie są gotowi do wydania książki bądź e-booka. Chcą zrobić wszystko za darmo, chcą zdobyć wiedzę za darmo, chcą wydać bez inwestycji w promocję, bez inwestycji w wydanie, w porządną korektę, redakcję, skład, łamanie, bądź nauczenie się tego. Ja tego uczę w kursach, pokazuję, jak to robić, jak stworzyć okładkę, jak zrobić promocję z patronami, z recenzentami, ale jakby do tego nie podejść, nie zrobisz tego za darmo. To znaczy możesz, ale ja tego nie uczę i pod takimi rzeczami się nie podpisuję i nie doradzam. Więc też weź pod uwagę to, że kiedy będziesz dawać swoim odbiorcom tylko bezpłatne freebie, to ci odbiorcy mogą się w większości okazać niegotowi na bycie Twoimi klientami. Wydasz na promocję, na zbieranie tak zwanych leadów, na zbieranie kontaktów, I z tych kontaktów nic się nie wykluje, że tak powiem. Więc warto od razu pomyśleć o wydaniu e-booka, który jest tańszym e-bookiem, ale który jest e-bookiem płatnym, bo to już czyni z Twojego odbiorcy klienta. I tu jest właśnie coś, o czym już mówiłam nieraz i będę powtarzać, że źle wydany tani e-book jest strzałem w kolano, to pokazuje, że twórca nie ma szacunku do odbiorcy. Zdarzyło mi się być takim odbiorcą, zdarzyło mi się nie zainwestować dalej, bo zobaczyłam, że skoro za niskie pieniądze dostaję gówno, to za większe pieniądze dostanę może mniejsze gówno. Być może byłby to genialny produkt, ale ja już spasowałam i tak to działa, więc warto pomyśleć, żeby tworzyć od razu siatkę produktową, gdzie e-book bądź książka jest kołem zamachowym, wyciągnięta część z tego pełnoprawnego produktu może być lead magnetem, niskopłatnym, nawet bezpłatnym, jeśli bardzo tego potrzebujesz. Aczkolwiek tu bym to organicznie promowała i nie dopalała reklamą płatną, ale pomyśl, czy nie zrobić niskopłatnego e-booka, który prowadzi do droższych produktów, czyli na przykład do konsultacji, do mastermindu, do pracy 1 na 1 długotrwałej, bądź do e-booka poszerzonego o nagrania wideo, audio, do książki poszerzonej o nagrania wideo, audio. Da się. Też robimy takie rzeczy w klubie. Ja sama też to robię, ale tu Ci nie powiem. Tu Cię zapraszam już do klubu, bądź prowadzącym do kursów, czyli już całkowicie rozbudowanej wersji cyfrowego produktu, jakim jest e-book bądź książki papierowej. A książka papierowa, dobra, bo wchodzę tu już w szczegóły marketingu takiego dopasowanego do danego produktu, a tak jak mówię, cokolwiek wymyślisz, ja pomogę Ci wymyśleć całą siatkę wokół tego, marketing wokół tego i wykorzystanie tej formy w różnych kierunkach. Mówiłam o różnych formach w zeszłym odcinku, kiedy mówiłam o tym, jakie elementy powinien zawierać Twój e-book albo książka, by był wartościowy. Długi odcinek wyszedł, nie zmieściłam się w kilkunastu minutach. I zwróć jeszcze uwagę na to, że książka czy e-book, nawet niezbyt długa, buduje Twój autorytet. Stajesz się kimś, kto Budzi zaufanie. U kogo można wydać pieniądze? Dalsze. Więc nawet jeśli nie rozważałaś, nie rozważałeś wydania czegoś swojego, pomyśl, czy możesz coś takiego zrobić, bo w ten sposób możesz prowadzić Twoich odbiorców do kolejnych produktów, zdobywając po drodze zaufanie. I znowu tutaj powiem, że manię swojego kanału na YouTubie, wiem, tak się nie mówi, to posiadanie własnego kanału na YouTubie jest genialnym sposobem promowania siebie, daniem, pozwoleniem poznania siebie jako kogoś, kto przekazuje wiedzę i w tym też pomagam. Pomagam umieścić to w siatce produktowej, a właściwie to wszystko połączyć, czyli filmy na YouTubie, które budują treści, z których tworzymy e-booki, które wspierają sprzedaż i które wspierają również sprzedaż, tak jak u mnie, mastermindów, do których zapraszam. Zgłoś się, jeśli chcesz bardzo intensywnej pracy w mastermindzie, jest bardzo intensywnie. Intensywnie jest tylko w konsultacji, ale podejmując się współpracy mastermindowej, daje też możliwość konsultacji w ramach mastermindu dodatkowo i działania w klubie pisarza, więc mam kilka sposobów na wsparcie Cię w wydaniu książki, e-booka, kursu książki, workbooka, wideobooka, kursu. I jeśli nie wiesz, co wybrać, to po prostu zgłoś się do mnie. Odbierz też prezenty tutaj pod spodem. Tam masz e-book o wycenianiu, poznaniu kosztów wydania książki bądź e-booka i etapów koniecznych. Jest tam więcej e-booków, więcej też są kursy. Kolejne będą dochodziły w zależności od tego, kiedy oglądasz ten odcinek. A dzięki temu znajdziesz się na mojej liście newsletterowej, więc też nic Cię nie ominie. Od razu poproszę, zostaw komentarz, polajkuj ten odcinek, gdziekolwiek oglądasz, słuchasz, zasubskrybuj mnie, żeby nie umknął Ci żaden odcinek. No i co? I to tyle w tym odcinku. Ten będzie krótszy. Udało się. Akurat na espresso. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie do końca i zapraszam do kolejnego.